Nowoczesna polityka społeczna była uznawana za domenę, czy działała głównie w domenie sektora pierwszego. Mam tu na myśli sektor publiczny. Czyli mamy kwestię relacji między sektorem publicznym a sektorem społecznym, który działa na trochę innych zasadach niż to się dzieje w sektorze publicznym. Na przykład można wziąć pod uwagę jakąś usługę, którą zdecydowało się społeczeństwo wspierać, usługę dla obywateli, no i może dostarczać tej usługi profesjonalista zatrudniony przez państwo w instytucji państwowej czy też samorządowej. Może to być profesjonalista, który działa w organizacji pozarządowej. Może być profesjonalistą zatrudnionym na normalną umowę przez organizację pozarządową, albo też być profesjonalistą, wolontariuszem, który udziela pewnej usługi, a organizacja jest wspierana ze środków publicznych.
Zmienia się generalnie rzecz biorąc to coś, co można byłoby nazwać taką, no nie wiem, sceną publiczną. To znaczy wchodzą organizacje pozarządowe od tam 2 czy 3 dziesięcioleci. One zawsze były, tak? Ale w tej chwili zmienia się ich zasadniczo rola. To znaczy nie jest już to ktoś, kto albo swoją grządkę uprawia, albo nie jest to ktoś, kto ma być uzupełniać, tak, w jakiejś formule aktywność państwa, która ma grać tutaj zasadniczą rolę, ale powoli staje się to znaczy organizacje pozarządowe stają się jednym z głównych aktorów publicznej sceny. I to jest coś, co się dzieje w tej chwili. Coś, co się dzieje w tej chwili. Wskazuje się na to, że nie tylko rządy w tej chwili, że nie tylko rynek, ale a więc sektor publiczny i biznes, ale również organizacje pozarządowe, również sieci organizacji pozarządowych, czy to na poziomie lokalnym, czy na poziomie regionalnym, czy na poziomie międzynarodowym, stają się coraz istotniejszym graczem, coraz istotniejszym podmiotem i wydaje mi się, że tak się będzie działo w najbliższych czasach, w najbliższych latach, że ta rola będzie rosła. Jeśli myślimy o O tym, w jaki sposób zarządzać pewnymi problemami czy kwestiami społecznymi, jak rozwiązywać pewne problemy społeczne, to patrząc współcześnie, jeśli to nazwiemy polityką społeczną, tak, to już w tej chwili nie może być to identyfikowane tylko z państwem, ale no, w sposób naturalny trzeba również brać pod uwagę takiego aktora publicznego, jakim są organizacje pozarządowe. I teraz te organizacje pozarządowe niewątpliwie są czymś, co konsumuje kapitał społeczny, ale też go mnoży. Więc z tego punktu widzenia, z punktu widzenia tworzenia takiej dobrej, najbardziej podatnej, czy takiej dobrej dla rozwoju tkanki społecznej, to znaczy takiej, gdzie jest dużo tego kapitału społecznego, organizacje pozarządowe są tutaj czymś niesłychanie, niesłychanie ważnym.
Brać środki. Na ogół się uznaje, że środki od biznesu są ok, ale od rządu nie są ok, bo rząd na przykład może jakoś wpływać na działania organizacji, czynić je mniej niezależnymi. Ale moim zdaniem no, współpraca z jakimiś firmami biznesowymi no, też czyni nas zależnymi od tego jednego sponsora. Raczej jest tak, że jak jest wielu sponsorów, no to mniej zależymy od każdego z nich z osobna. To jest jakby dobra strategia, żeby korzystać z różnych źródeł. Nasze tradycje trzeciosektorowe czy ogólnie działalności obywatelskiej są bardzo bogate, ponieważ wydaje mi się, że głównie ze względu na zabory główna część działalności polskiej to była działalność pozarządowa, generalnie rzecz biorąc, w tym antyrządowa również. Można powiedzieć, że w okresie PRL-u mamy dobrą tradycję antyrządowego społeczeństwa obywatelskiego w postaci Solidarności, w postaci ruchów niezależnych tego typu, chociaż trochę działań takich typowo pomocowych też było. I pamiętam, że w pedagogice społecznej w latach 70. podnoszono znaczenie organizacji społecznych dla wychowywania <laughs> obywateli, więc w związku z tym nie było tam takiej zupełnej pustyni pod tym względem.
Ja mam taką myśl, mi chodzi po głowie od dawna, że, bo tak się zwykło mówić, że trzeci sektor już po upadku PRL-u to jest kontynuacja Solidarności. Ja myślę, że nie. Ja myślę, że nie. Że Solidarność nawiązuje do takiego paradygmatu w naszej tradycji, który wiąże się z walką o niepodległość. I że tak naprawdę ten sektor zaczął się rozwijać że nie Solidarność jest tym. Myślę, że takim kamieniem węgielnym dla budowy społeczeństwa obywatelskiego i to jest moment uchwalenia ustawy o pożytku O działalności pożytku, ponieważ ta ustawa w gruncie rzeczy wprowadza w ład instytucjonalny organizacje pozarządowe. Wcześniej ich nie było w takim modelu państwa, modelu trzeciej RP nie było. Szczęśliwie świat jest otwarty. W związku z tym myślę, że inspiracje będą płynęły z zewnątrz w obu kierunkach. Tak? To znaczy, że polskie organizacje będą uczestniczyły tak, jak już do tej pory to się dzieje w takim światowym wymianie myśli i doświadczeń. Moim zdaniem, jeśli rzeczywiście jest tak, że doświadczamy w tej chwili takiej potężnej zmiany społecznej, takiej na miarę przejścia od średniowiecza do nowoczesności, tak? To w tym nowym ładzie, który się kształtuje, organizacje pozarządowe będą odgrywały jedną z centralnych ról. Być może w jakimś momencie będą równie ważne jak sektor publiczny.
Dodatkowy aspekt sprawy jest taki, że im będziemy bogatszym społeczeństwem, to może ludzie będą mieli więcej czasu na <laughs> działalność społeczną. Dużo zależy też od edukacji, od kształtowania postaw młodzieży. No tu mamy młodzież właśnie z organizacji. <laughs> Ja na przykład w ruchu naukowym jestem sekretarzem Polskiego Towarzystwa Polityki Społecznej, także też jakieś mam. Wydaje mi się, że jednak przeważa u mnie przeświadczenie, że będzie lepiej.
Dobra puenta, myślę, to było. Pozytywnie zakończyliśmy. Dobra, dziękuję.